P K O Bank Polski prezentuje. Niedawno temu w oddziałach P K O Banku Polskiego pojawiła się nowość o niezwykłej mocy. Niezwykle mocna lokata. dziesięć i pół procent za osiemnaście miesięcy. siedem procent w skali roku z możliwością wypłat. Stań po stronie zysku. P K O Bank Polski. Blisko Ciebie. Szczegóły w oddziałach P K O B P oraz na w w w kropka p k o b p kropka p l. Uchwyć akcję z wyjątkowym telefonem Sony Ericsson C dziewięćset dwa. Gdy liczy się każda sekunda i nie możesz sobie pozwolić na najmniejszy błąd, polegaj na telefonie, który nie tylko świetnie wygląda, ale jest wyposażony w technologię CyberShot. Dlatego wybrał go Bond. James Bond.
Przyjrzyjmy się piraniom Pygocentrus nattereri, znanym z niebywałej nadpobudliwości. A teraz zobaczmy ich reakcję na nowego Kit Kat Chunky. Lepszego niż kiedykolwiek. Jeszcze bardziej kruchego i jeszcze bardziej czekoladowego. Nareszcie spokój. Znalazły powód, by zrobić sobie przerwę. Lepszą przerwę. Czas na przerwę. Czas na Kit Kat.
Każdego dnia tracę witaminy i minerały, dlatego codziennie biorę Centrum.
Centrum to zbalansowana formuła opracowana w oparciu o najnowsze osiągnięcia naukowe. Kompletne źródło wszystkich witamin i minerałów, których potrzebujesz każdego dnia.
Centrum to mój najlepszy sposób, aby chronić zdrowie.
Centrum. Kompletne od A do Z. Suplement diety.
A ty? Też chcesz mieć tysiąc złotych więcej na emeryturze? Zadzwoń i spytaj o emeryturę premium w I N G.
Dawniej I N G Nationale Nederlanden.
Są bezwzględni.
Zaufaj mi, a będziesz ustawiony do końca życia. Możemy porozmawiać? O jakiej ilości mowa? dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Nie boją się nikogo.
Jeśli coś pójdzie nie tak, zabiję cię. Nie miał żadnej szansy.
Jimmy Mercier ma tydzień na schwytanie zabójców.
Znajdę sukinsyna, wpakuję go do trumny.
Dennis Hopper, Viggo Mortensen i Wesley Snipes w filmie Punkt Zapalny.
Gdy ktoś mnie pyta, gdzie najlepiej ulokować swoje oszczędności, mówię otwarcie. Na pewno nie tam, gdzie ludzie stoją w kolejkach, a oprocentowanie jest małe. Ani tam, gdzie są zawiłe procedury. Wybieram bank, gdzie mają naprawdę bogatą ofertę.
Teraz aż dziesięć procent na lokacie Nordea Superhit i inne równie atrakcyjne produkty oszczędnościowe.
Bo jak oszczędzać, to z wysokim zyskiem.
Nordea. Bank, który stwarza możliwości.
Czy twój bank sięga tak wysoko?
Foxy i genialne pomysły.
Dostojny syn Nilu niniejszym wylał.
Potrzeba nam czegoś bardzo delikatnego.
Papier toaletowy Foxy. Miękko wytłaczany, idealny nawet dla najdelikatniejszej skóry. Foxy. Miękkość jedwabiu.
Dla niektórych najważniejsze w łazience są piękno i relaks. Dla innych bezpieczeństwo i szczęście najbliższych. Jeszcze inni lubią się w niej po prostu bawić. Jednak w każdej łazience czają się groźne grzyby i pleśnie. Chyba że użyjesz fug i silikonów Ceresit z formułą Microprotect, które zapewnią Twojej łazience ochronę na długie lata, w każdych warunkach. Cokolwiek robisz Ty i Twoi najbliżsi. Fugi i silikony Ceresit. Stop grzybom i pleśni.
Kiedy rozpocząłem pracę w McDonald's, prawdę mówiąc, nie było łatwo. Dostałem pracę w McDonald's. Niektórzy zmienili zdanie, kiedy powiedziałem im, co McDonald's mi zaproponował. Czyli zarobki w porządku, sympatyczna atmosfera i elastyczne godziny pracy.
Dzięki.
Dlatego wyróżniono nas nagrodą Pracodawca Roku. Dziękujemy wam za okazane zaufanie.
Odchodzę. Za dużo mnie to kosztuje.
Ty też rozstań się z agentem i ubezpiecz swój samochód taniej. W Link cztery. Czas najwyższy. Październik to miesiąc oszczędzania. Link cztery. Bez pośredników, bez prowizji.
Nadchodzą emocjonujące soboty w Zone Europa. Aidan Quinn, Kate Beckinsale, niebezpieczny romans i mroczne sekrety w filmie Nawiedzony.
W domu są duchy. Umrzyj dla mnie, Davidzie.
Viggo Mortensen, Wesley Snipes i Dennis Hopper w potyczce na śmierć i życie w kryminale Punkt Zapalny.
Jeśli coś pójdzie nie tak, zabiję cię. Znajdę sukinsyna, wpakuję go do trumny.
Harvey Keitel jako amerykański łowca stawia czoło bezwzględnym londyńskim gangsterom.
Jak ci się podoba Londyn? Inne miasto, ale takie samo bagno.
Niewinność dziecka i brutalny świat ciemnych interesów w filmie Fresh.
To drugie zabójstwo, w które jesteś zamieszany. Mam uwierzyć, że to zwykły zbieg okoliczności?
Strefa strachu w sobotnie wieczory. Tylko w Zone Europa.
Ha fáj valamim, gyógyszerre van szükségem. A régi fájdalomcsillapító már nem kapható recept nélkül. Most Nurofent vettem a patikában és használt. Sőt, recept nélkül kapható.
Nurofen. Célzott hatás a fájdalom forrására. A kockázatokról és mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét.
Minél különlegesebb valami, annál inkább szeretnénk megvédeni. Ezért zártuk az erőt az új, külön kicsomagolást nem igénylő Calgonit Maxin One-ba, amely így időről időre, mosogatásról mosogatásra biztosítja önnek a kiváló eredmények gyémánt sztenderdjét. Új Maxin One. Calgonit, a gyémánt standard.
Hadd mondjam el, miért váltottam az új Cillit Bangre. Előtte súrolókrémeket használtam, és előfordult, hogy néhányan súrolnom kellett, és öblítgetni a felületeket. Most az új Cillit Bang Multipowerrel a szappanmaradék és a vízkő súrolás nélkül tűnik el. De az új Cillit Bangem még többet tud. Most a Cillit Banggel még ezek az olajos foltok is gyorsan eltűnnek. Csak úgy, mint a sminkfoltok a hálószobában. Nem én dolgozom, hanem a Cillit Bang. Próbálja ki még több felületen, még több folton, még több helyiségben. A hátcímke szerint. Cillit Bang, és a kosz eltűnik.
És ha elege van a koszos padlóból, próbálja ki a Cillit Banget padlóra és zsíros szennyeződésekre. A Bang ereje már a felmosóvödörben is. Meggyőző hatékonyság a padlón és a zsíros foltokon.